Cześć, witaj na kanale Kocia Nauka. Ja nazywam się Kot Milo. Dzisiaj nauczymy się razem liczyć do dziesięciu. Zaczynajmy! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie, a teraz policzmy razem jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gratulacje! Świetnie ci poszło! Jeśli chcesz nauczyć się ze mną innych ciekawych rzeczy, koniecznie subskrybuj ten kanał.